Dzień dobry Państwu, witam w kolejnym Podgadowiciem Pytań. <laughs> Witam Państwa ja, Andrzej Strzelba, najpopularniejszy magister we świecie. <laughs> Oraz wita razem ze mną <laughs> najpopularniejszy kwintet we świecie, Kwintet. <laughs> Sukces poprzedniego odcinka skłonił mnie do zaproszenia kolejnej gwiazdy polskiego sportu, a jest nim znany skoczek narciarski pan Andrzej Mojżesz. <laughs> Znaczy ten y, Adam Mojżesz. Zapraszamy!
E, dzień dobry, panie Adam.
Wie pan, wolę jest, jak ktoś się zwraca do mnie po imieniu.
E, Mojżesz?
Nie.
Aha, no to jak to wyjaśniliśmy, przejdźmy do meritum programu, czyli do gradobicia pytań. E, no i takie pierwsze pytanie na rozgrzewkę z górnej półki. Czy je pan mięso?
Ta, tak, tak, tak. W plasterkach szynkę.
A, a jak się panu tak ukroi w grubym plasterku, to, to zje pan wtedy czy nie?
To psu daję. Albo żonie.
O, ma pan psa!
No nie, zdech, bo kiedyś jak mu rzuciłem taki grubszy plasterek boczku, a tam na nim się okazało były opiłki, bo nie miałem siły, żeby go nożem przekroić, to na krajzedze go kroiłem, a wcześniej tą krajzegą nartosanki przerabiałem na narty i piłowałem te rurki, wie pan, te metalowe, i jak kroiłem, no musiało opiłki zostać i potem psu się takie ropienie porobiły w żołądku i potem żygał taką żółtą, eee, taką ropą, nie? I potem srał na zielono tak rzadko, nie? A w ogóle potem mu się brzuch tak spuchł, taki miał siny, siny i potem już mu nie dawałem, bo zdechł, to potem żonie tylko.
Tak? A żona jeszcze żyje?
No żyje, bo okazało się, że jak to kroiłem te narty, opiłki, narty nieregulaminowe, jak się okazało potem, to wyszło, że żona miała niedobór żelaza i teraz to nawet się lepiej czuje, poza tym, że żyga ropą i sra na zielono, ale tak le lepiej.
Mhm. A wyczytałem w internecie, że mieszka pan w Wiśle. Nie ma pan reumatyzmu?
Nie, bo jak wygrałem cztery skocznie pierwszy raz, to tam dostałem taki duży ponton i sobie w nim mieszkam, a w nocy to sobie pod skarpetki jeszcze wkładam takie torebki z Auchan i wtedy jest mi ciepło i nie przemięka, nawet jakbym wpadł za burtę. Trochę mi wtedy jest zimno w głowę, ale też mam pod kaskiem, bo w kasku śpię, to też mam tam torebkę, tylko z żanta już mam tam.
O, a w Tesco pan był?
No to byłem, ale akurat zamknięte było, bo to całodobowy przecież, a ja byłem w nocy.
O, a, a gdzie pan jeszcze był?
O, to jak byłem w Niemczech, to tam jeszcze przy tych czterech skoczniach, nie? To przy każdej skoczni był inny sklep. Był Lidl, Billa, była Żubr i Biedronka. Biedronki tylko się namęczyłem, bo musiałem sobie na ołowianej palecie do samochodu towar nosić. Ale to mi żona pomogła.
A pies?
A pies w tym czasie żygał przy ołowianych wózkach na zielono.
A, a tak może niedyskretnie zapytam, jaki ma pan samochód?
Wygrałem kiedyś Audi A dziewięć, ale poszłem do salonu Żuka i wymieniłem na chłodnie. Z dopłatą za chłodnie, bo to ta lepsza ta do minus sześćdziesięciu, żebym sobie mięso mógł no, wozić w grubych plasterkach.
I, i, i co, przyjechał pan do nas chłodnią?
No pewno będzie pan chciał, to wyjdę panu pokażę po programie, sobie pojeździm po parkingu z pichem. A ty, ty, tam żona w środku, tam w chłodni siedzi, pilnuje, żeby mi mięsa nie rozkradli.
No, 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 no pewnie! To leć pan szybko śpiewać! Jeszcze szybko tutaj numer z mikrofonem!
Brawo, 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 później już kwintet się ciagamy.
No to będzie piosenka o sankach i dolcach. La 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 la. U, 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 u. Pierwsze narty miałem ze sztachet. Drugie też. Trzecie z kolei miałem ze sztachet. A dopiero czwarte miałem profesjonalne nartosanek. To piosenka o tych sankach. Znaczy o takich nartach. Startosanek profesjonalnych. Tylko mnie w nich do zawodów nie dopuściły, chuj. Piąte narty mi tato w Meweksie kupił. Za dolce! To już musiały być regulaminowe. I jak poszłem na zawody, to już mnie dali mnie skakać. To piosenka o dolcach. Co z takim możesz wszystko kupić. Nawet takie regulaminowe zalaminowane narty. A, a, a. Teraz już mnie chcą we wszystkich reklamach. I powstałem Pitbull i czekolada. I teraz mam tyle nart regulaminowych, że mogę skakać codziennie dla innych, jak mi się chce. Na niedzielę mam odświętne narty do kościołu. Z święconymi wiązaniami bursztynu. Kręcę to tylko niedzielę. W nich do kościoła skaczę.
Dziś grill. Potrzebna nam papryka, cukinia, cebula, mężczyzna. Heniu! Jak już się zarumienił, to przewróć boczek!
Mhm.
A? Już!
Gotuj się do dobrych zakupów. Dwa dwulitrowe napoje pięć złotych i bukiet na Dzień Matki, a drugi za pół ceny. Kupuj taniej w Tesco.
No to tu?
O nie, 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 nie. Tu będzie ciocia Lila.
Aha. A, a.
No przecież tutaj siedzi Zbyszek.
Koło Agaty? Ale oni...
No właśnie. Nie no, no, gdzie ty masz głowę, no?
Tam?
Nagłowiliśmy się dla twej wygody. Hipermarkety całą dobę, małe sklepy z dużym wyborem, wózki bez monet, torby za darmo. Tesco, dla ciebie, dla rodziny.
Uwielbiam w zimie delektować się smakami lata. Na przykład patisonami w occie czy...
Kto to wszystko zje?
A, znam takiego.
Kto? Jak? Huknę, puknę, dziabnę.
Chcesz trochę?
No, dziabnę.
Gotuj się do dobrych zakupów. Kawa dwadzieścia jeden dziewięćdziesiąt dziewięć plus pięćdziesiąt gram gratis i papier sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, dwie rolki darmo. Kupuj taniej w Tesco.
Żeby zrobić coś dobrego, musimy mieć świeże i pachnące produkty.
Oho, są tu jacyś grzeczni ludzie.
Heniu, oj ty łobuziaku, ty!
A, a, no, co, no, a, a, ale...
Krysiu!
Ale...
Przegryziemy łóżka.
Gotuj się do dobrych zakupów. Kołdry, poduszki, pościele trzydzieści procent mniej i dziewięć kucyków trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Kupuj taniej w Tesco.
Jest lato. Musimy jeść dużo witamin. Więc na piknik bierzemy sałatę z kiełkami, tartę ze szpinakiem i jarzynowe.
Ręce do kury!
Dobrze, już dobrze. Daj to, Heniu.
Ach, kobieto, ale jestem mięski.
Gotuj się do dobrych zakupów. Brzoskwinie w koszyku trzy dziewięćdziesiąt dziewięć kilo i dwa opakowania papieru dziewięć złotych. Kupuj taniej w Tesco.
Drodzy widzowie, pasztet z królika dochodzi, a my... Heniu, gdzie jest ten, yy, no, wywar cebulowy do jajek? Wyduldał. I co teraz?
Napiszemy tam coś na pisance. Żur, kiełbasa, jajec, górka, idą święta, kurka, rurka.
Gotuj się do dobrych zakupów. Maszynka do mięsa sto siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i skuter tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć z bonem do wydania w Tesco.
W każdym zakątku naszego kraju znajdziemy pyszne produkty, z których...
Widzę, że ci smakuje, co?
Jak kwaśnica gęby nie wykrzywi, to...
To co, Heniu?
To... Kaszanka.
Gotuj się do dobrych zakupów. Pomarańcze dwa dziewięćdziesiąt dziewięć kilo i dwie paczki cukierków w cenie jednej. Kupuj taniej w Tesco.
Najsmaczniejszy sos przygotowujemy ze świeżych...
Uff.
Gotuj się do dobrych zakupów. Dwa napoje w cenie jednego i garnki na wagę na przykład za dziewięć dziewięćdziesiąt dwa. Kupuj taniej w Tesco.